Nasze życie to lustro naszych wewnętrznych przekonań. Jeśli wierzysz, że pieniądze są trudne do zdobycia, zawsze będziesz walczyć o przetrwanie. Jeśli wierzysz, że zasługujesz na miłość, to ją dostaniesz. To, co widzisz na zewnątrz, to odbicie twojego wnętrza. Zastanów się, jakie założenia nosisz w sobie na temat świata, siebie czy sukcesu? Pomyśl o tym jako programie w komputerze. Jeśli kod mówi to niemożliwe, to nigdy tego nie osiągniesz. Ale kiedy zmienisz kod na jestem wystarczający, jestem wystarczająca, zasługuję na więcej, twój świat się zmieni. Nie chodzi o puste afirmacje, ale o prawdziwą zmianę w twojej podświadomości. Zadaj sobie pytanie, co muszę uwierzyć, aby moje marzenia były możliwe? Zmień swoje przekonanie, a reszta podąży za nimi. Chcesz wiedzieć, jak zmieniać swoje założenia i manifestować to, czego pragniesz? Obserwuj mój profil i napisz w komentarzu, jakie przekonanie chcesz zmienić, by zacząć żyć lepiej.